Siemanko, z tej strony Łukasz, a to będzie pierwszy i chyba jedyny filmik z komentarzem z Hardline'a, bo nie zdążę już drugiego zrobić. Eee, chcę tutaj poruszyć kwestię ogólnie, jak mi się grało w becie, jakie tryby były dostępne i w ogóle co mi się podobało lub nie. Na początek e, troszeczkę o gameplayu wam powiem. Jest to gameplay nagrany w helikopterze patrolowym, on się chyba nazywa w grze, jak się nie mylę. Mogę się mylić, albo zwiadowczy, coś takiego. E, latałem sobie na początku sam, potem dosiadł się do mnie gościu z mojego, z mojej drużyny i powiem wam, dwóch ogarniętych e, gości w helce to jest masakra na mapie, no. Przy, na tej mapie otwartej to jest masakra. Helikoptery, pojazdy, piechota, no nie mają szans, no nie mają szans. Chyba że jest pilot troszeczkę dziadowski, to zresztą zobaczycie po, później, to może się rozwalić o byle co. No ale dobra. Na początek troszeczkę o trybach. W becie były dostępne trzy tryby. Heist, czyli napad po polsku, Hotwire, czyli fucha, fajne przetłumaczenie, no ale dobra, miesza z tym. No i Conquest Loot, czyli duży podbój. Duży podbój to chyba nie trzeba tłumaczyć, bo jak w, jest to flagowy, jakby powiedzieć, tryb w Battlefieldach, duży podbój, punkty na mapie przejmujemy, odbijamy, zabijamy wrogów, jakieś ewentualnie pojazdy są dostępne, to każdy chyba wie, o co chodzi. E, tryb Hotwire, czyli fucha, to jest, e, e, to jest e, taki, można powiedzieć, Carmageddon na mapce. Jeździmy, e, punkty do przejęcia są umieszczone w samochodach, musimy jeździć e, z odpowiednią prędkością, żeby zacząć przejmować punkt. No i oczywiście C cztery, jakieś R P G, które można wyciągnąć z bagażnika samochodów, jakieś granatniki, to jest standard na, tych, na tym trybie, do, który, którego ludzie używają. Jest fajne do trollingu, bo rozstawiasz się z C cztery przykładowo na jakiejś uliczce i goście sami wjeżdżają na C cztery, ale tu nie o to chodzi, tu chodzi przecież P T F O, trzeba grać objective. No ale niszczysz punkt z wrogiem, na, na wro-, w którym siedzą wrogowie, no i czy to jest gra P T F O? Po części tak. No ale dobra, i jako trzeci jest tryb Heist, czyli napad. Moim zdaniem chyba najciekawszy z tych trzech trybów dostępnych w becie, bo jest to połączenie szturmu i unicestwienia. Najpierw wbijamy się lub bronimy skarbca z łupem. Potem, jeżeli jesteśmy złodziejami, kradniemy łup, jak nam się uda, i przenosimy do trzech punktów, które się randomowo pokazują na mapie, dwa w jednym momencie, to zależy, w sumie to nie wiem, od czego to zależy, ale są trzy punkty, ale dwa są aktywne, jak weźmiemy łup i musimy się tam dostać, a policjanci muszą nas bronić.
I chyba to jest najciekawszy tryb. Może dużo się dzieje, stosunkowo mała mapa, fajna lokacja banku była pok-, była w becie pokazana, może jeszcze jakiś filmik z... A nie, filmik z napadu już był, to ten najszybszy napad, jaki nam się, y, mi się udało zarejestrować, bo miałem jeszcze szybszy, niecałe dwie minuty trwał. Y, od początku rundy oczywiście. No i mi najbardziej chyba, y, napad przypadł do, do gustu. No, dużego podboju nie liczę, bo to jest, no wiadomo, klasyka. No. Heist czy Hotwire to heist i jechane. E, co do broni w Hardline. Mam wrażenie takie, że bronie były nieco przegięte na potrzeby bety e, w Hardline. Zabijało się szybko, e, jeżeli miało się jakieś tam wyczucie broni, gdzie w Hardline odrzut jest troszeczkę większy niż w Battlefieldzie cztery. Pociski, pociski jakby szybciej dochodziły do wroga, jak te hit detection było naprawdę znakomite w, w becie, mi się, mi się podobało, chociaż wiadomo, zdarzały się sytuacje, gdzie trafiliśmy na gościa z drugiego końca świata, no to no nie ma siły, musi być jakiś, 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 e, e, jakiś, jakiś margines błędu, no i niestety często było tak, że gościu nas zabijał, no ale to we wszystkich Battlefieldach jest tak. Moim zdaniem powinna być regionalizacja, że gracze z dany, danego kontynentu nie mogą się wbić na serwer z innego kontynentu, no ale pomińmy tą kwestię, bo to jest kwestia od wielu, wielu Battlefieldów poruszana i nic z tym się nie dzieje. Bronie, jak to bronie, no. Moim zdaniem troszeczkę za mocne, jak, jak na ten, może one, może one były takie mocne w hardline, dlatego że żeby ludzie mogli szybciej levelować, podbijać levele, kupować nowe bronie, sorki, zdobywać kasę, za którą się kupuje dodatki i bronie. Może, może, może na tej zasadzie to było. E, R P G, S M A F i Stinger do podniesienia na mapach. Bardzo fajne posunięcie, bo ja sobie nie wyobrażam, żeby policjant biegał z R P G po mieście albo z jakiś złodziej ze Stingerem na plecach i szukali tylko helikoptera. No naprawdę, bardzo fajne posunięcie. <clears throat> Te trzy, te trzy wyrzutnie rakietowe dostępne są, jak już mówiłem, na mapach lub w bagażnikach pojazdów w trybie Hotwire, czyli fucha po polsku. Są bardzo mocne. Stinger potrafi, jeżeli jesteśmy troszeczkę obici, zab-, znaczy nie, jeżeli mamy sto procent w helikopterze, potrafi zabrać niemal dziewięćdziesiąt H P pojazd, helikopterowi, także dupa blada i no nie ma co ten, chyba że jakoś się ogarniemy, jakiś palniczek, szybko się pospawamy i, i, i jakoś uratujemy sytuację, co jeżeli jesteśmy w środku mapy, jest troszeczkę ciężkie do zrobienia. No ale idzie wyjść z opres-, z opresji w takich sytuacjach. Ciężko, ale da się. Powiem wam, że da się.
I teraz y, może przejdziemy do tej kwestii, która jest w tytule, czyli czy kupię Hardline'a. Y, na początku bety byłem zachwycony, po prostu byłem zachwycony y, tym, jak to jest, y, jak ta gra jest, można powiedzieć, zbudowana. Te mechaniki przeniesione z Battlefielda w dużym stopniu mi to odpowiadało. <coughs> Sorki, mi to odpowiada. Jest, nie, nie trzeba się po prostu nowych mechanik uczyć, jest to wszystko po staremu. Jest ok co do mechaniki. Eee, Ale jednak z drugiej strony, jak już ten pierwszy zachwyt opadł, stwierdziłem, że jednak się wstrzymam z zakupem, bo po pierwszych kilku meczach powiedziałem: tak, jest, biorę preorder, kupuję i będę grał, będę śmigał, będzie fajnie. Jednak po, tych, po kilku dniach y, intensywnej gry i zabawy w, w Hardline, w tych trzech trybach, stwierdziłem, no ale hmm, czy warto wydawać kasę na taki tytuł, który jest podobny do choćby nawet B F A cztery? Czy warto jest wydawać kasę na to, na tą grę po falstarcie, można to powiedzieć, Battlefielda cztery, gdzie na początku Battlefield cztery był całkowicie niegrywalny. W becie dało się jakoś tam grać, było nawet dobrze, ale jak wyszła pełna gra, no po prostu była masakra, porażka i w ogóle. I stwierdziłem, że wstrzymam się, poczekam, co powiedzą inni, jak już będzie pełny start gry, jak już to jakoś, nie wiem, zerknę, czy, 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 czy wszystko, wszystko jest ok, wszystko śmiga, to może wtedy się zdecyduję na tego hardline'a. Zobaczę, jakie będą mapy, będę obserwował <clears throat> sorki, na YouTubie, co się dzieje w tym, w tym, z tym tytułem. No i no nic, no, niestety, ale będę musiał się wstrzymać, no będę musiał się, wstrzymam się na zimno, poczekam na reakcję innych osób i podejmę decyzję. Wiadomo, jeszcze kilka tytułów w tym roku fajnych wychodzi, czy marnować w cudzysłowie kasę na hardline'a, czy, czy, czy kupować. Decyzja zapadnie dopiero jak inni ograją tytuł, zobaczymy, co jeszcze będzie dodane, jakie zmiany po becie będą wprowadzone i no jak mówię, na razie się wstrzymuję i czekam. Czekam na opinię innych. Filmik dobiega końca. Ja się tutaj już nie popisałem helikopterem, także no co ja mogę powiedzieć. Trzymajcie się, piszcie wasze zdanie na temat hardline'a pod filmikiem i do usłyszenia, zobaczenia w kolejnym filmie na moim kanale. Nie zapomnijcie o łapkach. Trzymajcie się. Elo!